Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie na trzeciej edycji zjazdu saniami rogatymi w Jagniątkowie. Witam serdecznie wszystkich naszych mieszkańców, witam wszystkich gości, turystów. Marciszów chyba do nas tu dojechał, nie wiem, jest Bystrzyca, są Kowary, które także organizują od wielu, wielu lat zjazd saniami rogatymi. Zjazd saniami rogatymi nie wymaga specjalnych umiejętności. Tak naprawdę może zjeżdżać każdy, kto tylko chce. Jest to fantastyczna okazja do integracji, do spotkania, do zabawy na świeżym powietrzu i powrotu do tradycji tak naprawdę, bo ponad 100 lat temu to była największa atrakcja w zasadzie tu w Karkonoszach, zjazd saniami rogatymi. Karkonoski zjazd saniami rogatymi w Jagniątkowie uważam za otwarty. Trasa jest dwupoziomowa, że tak powiem. Jest kilometr taki tradycyjny jak rokrocznie i oprócz tego 4 kilometry więcej dla tych, którzy będą chcieli trochę poszaleć, czyli razem łączy wynosi 5 kilometrów.